Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w P L jeden T V i w rozmowie dnia. A, a dziś wracamy do tematu piątki dla zwierząt, szalonej ustawy uderzającej w polskie rolnictwo. Państwa i moim gościem jest pan Michał Kołodziejczak, lider Agrounii, rolnik. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa, witam. Z placu, z placu Marszałka Józefa Piłsudskiego.
E, pa-
Akurat korzystamy z czasu, kiedy, kiedy jestem w Warszawie, a za mną mają wszyscy możliwość zobaczyć krzyż z kwiatów, który tutaj ułożyliśmy w poniedziałek i stoi ciągle, jak widać.
no na szczęście nie te czasy, żeby usuwano. E, natomiast ja chciałam zacząć od innej rzeczy. Też informacja chyba z dzisiaj czy z wczoraj, że w Danii, która jest największym producentem, hodowcą zwierząt futerkowych, wszystkie norki mają być wybite, ponieważ okazało się, że przenoszą mutację koronawirusa. Jakoś to dziwnie brzmi, bo nie przenoszą kotki, pieski, chomiki i inne zwierzątka, a przenoszą tylko te nieszczęsne norki. Co się dzieje?
To znaczy, ja powiem inaczej, przecież były przypadki, że koty i psy chorowały też na koronawirusa w tej poprzedniej fali i, i też przenosiły i jakoś kotów i psów nikt nie usypiał, ale widać, że norki zaczęły bardzo mocno komuś przeszkadzać i tak naprawdę to tradycyjne rolnictwo zaczęło komuś przeszkadzać, bo przecież futra najbardziej naturalne, mo- mogą być najbardziej naturalnym ubraniem i są najbardziej naturalnym ubraniem. Przecież to już można tak, tak też dodać, że jaskiniowcy chodzili w futrach i wcale w tym nie było nic złego. To jest piękne, piękne połączenie tego, w jaki sposób rolnictwo i taka natura może się łączyć z życiem codziennym. I dopatrywanie się w tym wszystkim czegoś złego jest po prostu fobią i, i czymś nienormalnym, fobią, w której ktoś ma biznes i interes.
No właśnie, bo może tu chodzi o pieniądze. Ktoś zarobi na tym, żeby tych futer nie było i poliestry, żeby ktoś nosił, które się będą rozkładały dwa tysiące lat.
To znaczy, bym powiedział, że tutaj na pewno ktoś ma w tym biznes i takie rzeczy nie tworzą się z przypadku. Więc ma pani tutaj w, w mojej opinii sto procent racji.
To dlaczego rząd Prawa i Sprawiedliwości, który w swoim programie dla rolnictwa miał różne rzeczy powypisywane, oprócz tego, co właśnie robi, ulega. Komu ulega w takim przypadku, że podejmuje tak głupią decyzję, jaką podjął i tak szybko przeprowadza, jak przeprowadził, bez żadnych konsultacji społecznych na przykład?
Ja myślę, że ulega ideologii, błędnej ideologii, którą chce realizować Jarosław Kaczyński, własnej fobii ulega i myśl, myślę, że też trendom takich wyborczych mas, które, które sprzeciwiają się takiej hodowli. I tutaj ponad interesem gospodarczym, ponad interesem państwowym Prawo i Sprawiedliwość chce dostrzec swój interes polityczny, odwracając się od tych, którzy, bo przecież rolnicy w dużej części zagłosowali na PiS, czyli odwracają się od dotychczasowego elektoratu, szukając go gdzieś, gdzieś indziej, co może być w skutkach naprawdę tragiczne dla tej partii, ale to, to przecież nie jest mój problem ani, ani niczyj inny, tylko problemem jest gospodarka, która dostaje w tej chwili bardzo mocno w kość.
No właśnie, bo jest likwidowana branża hm, hodowli zwierząt futerkowych. Polska jest jednym z liderów tej branży i dostają ci hodowcy, którzy mają niejednokrotnie pozaciągane kredyty, taki oto komunikat, że w zasadzie oni niewiele wnoszą do P K B, nie muszą istnieć. To jest w ogóle to skandal chyba powiedzieć coś takiego ludziom.
To znaczy jest to skandal, jest to coś nienormalnego. Ciekawe, ile do P K B wnosi y, telewizja publiczna albo radio publiczne, czy jeszcze, czy jeszcze inne rzeczy, bo pod takim pretekstem moglibyśmy naprawdę wszystko w Polsce zlikwidować, bo przecież to nasze P K B składa się z takich małych części, do którego każdy wnosi po trochu. To jest żadne, żadna motywacja do tego, żeby coś zmieniać, bo tak można wytłumaczyć każdą, każdą chęć zmiany w polskiej gospodarce czy w polskiej polityce i to, i to według mnie nie może być, nie może takiego być działania. Ale widać, że to zaślepienie i, i, i gdzieś też taka krocząca pycha Prawa i Sprawiedliwości no wchodzi na takie poziomy, na jakich jeszcze nie było. I, i jest w tym coś dziwnego, coś, czego my nie rozumiemy, bo jest to przecież sprzeniewierzanie się własnemu państwu, własnej gospodarce i, i oby, oby nie oby. Rikoszetem na pewno dostanie tutaj Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocny.
No przypomnijmy, że chodzi nie tylko o zwierzęta futerkowe, o norki czy, czy szynszyle, ale chodzi też o to, że ta piątka przewidywała zakaz rytualnego uboju drobiu, zakaz rytualnego uboju wołowiny, możliwość wkroczenia, między innymi możliwość wkroczenia na teren gospodarstwa rolnego celem sprawdzenia, skontrolowania dobrostanu zwierząt organizacji ekologicznych bez wskazania, jakie były to organizacje. Tak naprawdę no to oznacza dla rolników no, ograniczenie ich praw, ich własności i niszczenie ich też działalności, całej działalności, no bo
Ja bym nawet, tak, I piątka dla zwierząt. Pani wymieniła tak kilka szczegółów, a ja bym powiedział, że właśnie głównym zamysłem piątki, piątki dla zwierząt, a tak naprawdę piątce przeciwko polskiej gospodarce i piątce przeciwko polskim rolnikom, to jest cel umniejszenie roli polskiego rolnictwa w gospodarce i krajowej, i międzynarodowej, czy tutaj na całym świecie umniejszenie tej roli. Pani też powiedziała to, co jest bardzo istotne, że na teren gospodarstwa może każdy wejść, ale nie pomyślano o tym, żeby zwiększyć finansowanie dla Państwowej Inspekcji Weterynaryjnej, żeby dofinansować to te instytucje, które borykają się z ogromnymi problemami, by one mogły dobrze kontrolować i hodowlę, i norek, i świń, krów, i, i to, w jaki sposób są te zwierzęta zabijane, przewożone. Przecież tutaj nikt, żaden z rolników nie ma pretensji o to, by być kontrolowanym przez państwowe urzędy. Ale tych, czy to kontroli, czy nawet pomocy, bo przecież my jako ludzie mieszkający w Polsce nie mamy tylko urzędów po to, by nas kontrolowały, ale w mojej opinii głównie po to, by nam pomagały. A te role gdzieś się odwróciły, czyli kontrolować mają nas urzędy państwowe, inspekcja weterynaryjna plus jakieś prywatne stowarzyszenia i, i mm, organizacje niewiadomego pochodzenia.
No właśnie, bo tutaj mówimy o organizacjach, a przecież w tych organizacjach niekoniecznie są ludzie, którzy mają wiedzę o hodowli, mają wiedzę o tym, jak wygląda hodowla.
Ale to wie pani co, ja tak wejdę, to już nawet nie chodzi o to.
Mhm.
Przecież trzeba jasno powiedzieć, od tego, by kontrolować to, co dzieje się w gospodarstwach, mają być państwowe instytucje, na które my się wszyscy składamy, by nikt nie oszukiwał. I wykorzystywanie zwierząt w zły sposób, czy zadawanie im cierpienia jest po prostu też oszustwem, bo ktoś oszukuje i tą umowę społeczną między ludźmi, między społeczeństwem a instytucjami państwowymi ktoś łamie. Więc jak najbardziej. A przecież stowarzyszenia, fundacje mogą sobie być, mogą sobie działać, ale niech realizują tą misję pokazywania ludziom, jak ma być, jak powinno być według nich, jak jest dobrze. A tutaj widzimy bardzo mocno wchodzenie z butami w czyjeś życie. I jest to typowe, typowe dla takich trendów lewicowych, właśnie wchodzenie z buciorami w czyjeś życie, wchodzenie z buciorami w czyjś portfel, patrzenie, kto ile zarobił. Zarobiłeś za dużo, to masz część oddać. Masz za dużo zwierząt, to my ci trochę zabierzemy. Nie podobasz nam się, to, to jesteś niedobry. I, i, i to są właśnie takie trendy. Ja tylko dodam, że yy, w ogóle to jest fobia władzy, fobia ludzi, którzy dochodzą do jakiejś pozycji. Yy, Kontrolowanie tego yy, nad wyraz, co się dzieje i wskazywanie ludziom, tego, co jest złe, a co jest dobre. Ja tak dodam jeszcze tylko, że byłem przed sekundą w Sejmie. Pierwszy raz wjechałem samochodem na teren Sejmu, bo miałem takie zaproszenie, które do tego upoważniało. I mnie posłowie, posłowie robili zdjęcia, jakim ja wjeżdżam samochodem, że ten samochód jest za dobry, za drogi, za ładny, za czarny, ma za wysokie koła i, i za niskie opony. Po to, żeby pokazać, że to tylko oni mogą mieć, a społeczeństwo jest od tego, żeby nie mieć. I, i tutaj niestety te stowarzyszenia, fundacje i organizacje prozwierzęce bardzo mocno podpatrują posłów, swoich posłów, którzy wchodzą z buciorami w czyjeś życie i oni tak samo chcą wchodzić w nasze. Przykład idzie z góry.
W przypadku Piątki dla zwierząt, kiedy trafiła do Senatu, okazało się jednak, dziwne rzeczy się zaczęły dziać, bo się okazało, że no za ubój rytualny wołowiny nie, ale ubój rytualny drobiu już tak, bo pan prezes jednej z firm tym się zajmującej spotkał się z panem premierem, panowie porozmawiali i się okazało, że no jednak to jest humanitarny ubój, więc różne dziwne rzeczy przy tej ustawie się dzieją chyba.
Nie. To jest, żyjemy w kraju, gdzie funkcjonuje coś takiego jak załatwianie swoich spraw. Każdy, kto się z kimś zna, kto ma jakieś pieniądze, ktoś jest silny, mocny, to on może załatwić swoje sprawy. Żyjemy w państwie, gdzie nie istnieją reguły i zasady, których wszyscy przestrzegają, tylko kto jest mocniejszy i ma lepszy układ z kimś, po prostu idzie i sobie coś załatwia. To tak jak za czasów komunistycznych. Ludzie sobie coś załatwiali, szli do naczelnika, do, do jakiegoś tam człowieka, który rządził w danym mieście i on szedł coś załatwić. I niestety my, Polacy, z tego ciągle się nie wyleczyliśmy. Idziemy załatwić. I żyjemy w kraju bez zasad, które są napisane i których muszą wszyscy przestrzegać.
Piątka dla zwierząt trafiła do sejmowej zamrażarki, ale już jest przygotowywana nowa piątka dla zwierząt. Więc chyba rolnicy nie zostali uspokojeni tym, że na razie to nie weszło w życie.
Oczywiście, że nie zostali uspokojeni i mało tego, nawet gdyby dzisiaj wszyscy mówili, że już ta piątka nie wróci, to rolnicy boją się kolejnych pomysłów, tego, co się stanie. Boimy się dnia następnego, boimy się tego, co będzie dalej, bo rolnictwo, czy w ogóle każdy biznes w Polsce potrzebuje spokoju, stabilizacji i, i takiego pewnego spojrzenia w przyszłość, a przede wszystkim tą pewność spojrzenia w przyszłość ma nam dać rząd, który ustali odpowiednie zasady i reguły, reguły działań, pracy, tego, co się u nas dzieje. Jeżeli tak nie będzie, to po prostu będzie, będzie źle, niedobrze. I takie coś obserwujemy dzisiaj. Dlatego rolnicy zostali zostawieni i zostało nam też jako społeczeństwu pokazane, że rządzący mogą w każdej chwili yy, zrobić, co im się tylko podoba, nie konsultować tego ze społeczeństwem, ani nie uprzedzając, nie uprzedzając, bo ktoś powie, no wybraliście taką władzę, no to zgadzajcie się z tym, co robią, ale niech oni chociaż uprzedzą, co będą robić i kiedy będą to robić. I dzisiaj my chcielibyśmy znać plany rządu, plany ludzi, którzy mają wpływ na naszą rzeczywistość, ale, ale, ale tego, tego nie otrzymujemy.
No Grzegorz Puda zapowiedział, że powstaje nowy projekt ustawy w sprawie hodowli i uboju zwierząt. Zostanie złożony jako projekt poselski, czyli znowu z pominięciem wszelkich konsultacji społecznych. Czy do państwa jako Agrounii bądź do innych organizacji rolniczych ktokolwiek się zwrócił w sprawie konsultacji dotyczącej tej ustawy, która nie wiadomo skąd się wzięła i nie wiadomo po co została wymyślona?
Nie, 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 nikt się nie zwrócił. Mało tego, Agrounia zwróciła się. Ja na, nawet dzisiaj po kilku nieudanych próbach y, telefonu do ministra Pudy y, napisałem mu es em es a, y, że proszę o, o, o kontakt, bo zadzwoniłem to, do, też oficjalnie do sekretariatu Ministerstwa Rolnictwa, prosząc o spotkanie do, do, do sekretarki ministra. Nie ma żadnej odpowiedzi, nie ma chęci rozmowy. To, co jest najgorsze, bo społeczeństwo w trudnym czasie, takim jak dzisiaj jest Polska, no, wchodzimy w bardzo trudny czas. Jesteśmy w stanie zaakceptować bardzo dużo. Tylko ja powtarzam, to muszą być nasze decyzje wspólnie wypracowane z rządem i wtedy będziemy ich bronić, a nie jakieś decyzje, które sobie rząd wymyśli i, i będzie chciał realizować. To, to jest naprawdę coś bardzo złego.
No właśnie, bo to nie jest tak, że rolnicy polscy w ogóle są przeciwni ochronie, dobrostanowi zwierząt i w ogóle są na nie. Tylko no, nie zgadzają się na to, żeby niszczona była ich działalność. Tym bardziej, że rolnictwo to są naczynia połączone, tak?
No tak. Ale proszę pani i proszę państwa, no spójrzmy na to. Przecież mamy inspekcję weterynaryjną. Jeżeli jakieś zwierzęta mają krzywdę, to ta inspekcja od razu działa. Jeżeli dzisiaj byśmy mówili, że w Polsce zwierzęta cierpią, to podważamy w ogóle, pod wątpli-, poddajemy pod wątpliwość działanie instytucji państwowych. To gdzie jest państwo? Gdzie są yy, ci ludzie, którzy mieli się tym zajmować? Nie ma. Yy, więc coś w tym kraju nie działa.
Mhm. E...
A jeżeli rolnicy chce się uważać, uważać za barbarzyńców, bo ktoś im nie pozwala robić tego, co robią i starają się robić to jak najlepiej. No rolnicy to są ludzie, którzy chyba najbardziej kochają zwierzęta, bo, bo spędzają z nimi bardzo dużą część swojego życia.
Mhm. E... Tak zazwyczaj bywa, że jeżeli ktoś traci, to ktoś zyskuje. Kto zyska najwięcej na wprowadzeniu zakazu hodowli zwierząt futerkowych w Polsce, zakazu uboju rytualnego drobiu czy wołowiny? Kto, kto na tym zyska? Mówi się o niemieckich firmach utylizacyjnych, które miliardy zarobią na przykład na utylizacji odpadów z ubojni dotychczas, które były no, przez, kupowane przez hodowców zwierząt futerkowych na, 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 na paszę. Teraz mają wejść firmy niemieckie utylizacyjne, miliardy na tym zarobią. Jakie jeszcze przypadki są, które no, pokazują, że ktoś na tym naprawdę bardzo dobrze zarobi, jeżeli rolnictwo w Polsce będzie zaatakowane, niszczone?
Zarobią korporacje międzynarodowe, które chcą przejąć produkcję żywności, uzależnią nas bardzo mocno od siebie. I tak naprawdę problem, problem rolników, ten taki wyda, wydaje się niski problem, bo dotyczył, miałby dotyczyć tylko jakiegoś tam promila społeczeństwa, produkcji żywności, stanie się za chwilę problemem całego świata, bo produkcja żywności skupi się w rękach kilku korporacji, naprawdę kilku korporacji, takich jak Nestle. My jako producenci będziemy od nich mega uzależnieni. Będziemy tak naprawdę tylko ich pracownikami, a dostęp do sprzedaży i dystrybucji żywności będzie miało kilka firm. I produkcja, dystrybucja i sprzedaż. To będzie należało do kilku korporacji. Kiedy właśnie gospodarstwa rodzinne, przedsiębiorstwa rodzinne upadną, przecież już tak stało się właśnie w Polsce, jeżeli chodzi o handel żywnością, który przejęło, który przejęło pięć, sześć marketów, a tak naprawdę prym wiodą trzy. Więc to jest wielkie zagrożenie dla nas i mnie dziwi to, że polski rząd tego nie widzi, nie chce widzieć, albo może właśnie widzi to bardzo dobrze i, i gra w tą grę, gdzie karty rozdają korporacje i nie tylko, i, i tymi kartami są ogromne pieniądze. Więc to, więc tutaj jest to zagrożenie. Plus firmy utylizacyjne, które będą sobie szukały zajęcia, będą szukały pracy dla siebie i wywiera, będą wywierały wpływ właśnie na takie decyzje, które będą dla nich dobre. Jest to o tyle niedobre, że tych korporacji czy firmy będzie po prostu kilka, bo one będą skupiały bardzo duży kapitał, który będą mogły wykorzystywać do wpływania na takie, a nie inne decyzje rządów, kolejnych rządów, różnych rządów.
To teraz cytat. Potrzebujemy zdecydowanych działań rządzących, by zakończyć wspieranie wąskiego grona baronu chowu przemysłowego, a skupić się na realnym wsparciu dla rolników i rolniczek produkujących żywność w sposób przyjazny ludziom, zwierzętom i przyrodzie. To są działaczki Greenpeace Polska. To się w ogóle da skomentować. Się okazuje, że polscy rolnicy to są jacyś baronowie chowu i trzeba ich w związku z powyższym tą piątką dla zwierząt zdławić?
Nie, nie. Nie, to są to głupcy. To są ludzie, którzy niestety nie znają realiów. Jeżeli ktoś nie zna realiów, a się wypowiada na dany temat, no to jest głupcem i tak trzeba go nazywać. I to myślę, że jest bardzo delikatne powiedzenie. Dzisiaj polskie rolnictwo to właśnie tradycyjne gospodarstwa rodzinne upadają i jest ono wpychane w ręce korporacji, w ten tak zwany tucz zwierząt przemysłowy, który będzie skupiony w rękach kilku ludzi w kraju, a reszta będzie tylko i wyłącznie dla nich pracowała. Więc ktoś, kto tak mówi, to nawet nie warto komentować, tylko trzeba, yy, tylko trzeba robić wszystko, by przeciwdziałać rozprzestrzenianiu się takich informacji, a można to robić tylko i wyłącznie poprzez budowanie yy, dobrego i prawdziwego przekazu.
Mhm. No ten przekaz rolnicy stają się, starali się z nim dotrzeć, ale na przykład w mediach też publicznych no niezbyt byli traktowani rolnicy oględnie rzecz mówiąc, choćby obiektywnie, tak? Czy hodowcy zwierząt futerkowych, czy, czy Agrounia jako organizacja.
Dlaczego tak się dzieje, że, że nie ma tego prawdziwego przekazu, a rolnik jest pokazywany jako ten gość, co sobie jedzie na traktorze, który jest warty nie wiadomo jakie pieniądze i jeszcze ma jakieś pretensje?
No tak, jest wart dużo każdy traktor dzisiaj nowy, to jest normalne, idziemy z techniką do przodu, z technologią, no to co, jeżeli nie będziemy kupować nowych, to będziemy uważani za ciemniaków i za gumofilców jakichś, którzy, którzy nic nie potrafią, nie, też niedobrze. I ja tylko powiem, że telewizja publiczna wczoraj zamazała w wydaniu agrobiznesu, czyli w południowym wydaniu wiadomości rolniczych, zamazała na czapce jednego z działaczy Agrounii logo, z którym robiła wywiad, więc tutaj jest ewidentnie cenzura. Jest to robione po to, żeby nie budować jeszcze większej rozpoznawalności naszej marki, która jest dzisiaj naprawdę, myślę, że w bardzo już, już, już takim stadium wysokim, a będzie w jeszcze wyższym, bo ludzie tego chcą, ludzie tego potrzebują. Boją się nas, organizacji rolniczych, czy samej Agrounii, bo o niej chciałbym się wypowiadać, bo jesteśmy całkowicie niezależni. Nie mają na nas wpływu żadni posłowie, żadne, żadne organizacje, i, czy to pozarządowe, czy inne, tylko utrzymujemy się z własnych pieniędzy, z tych, które ludzie chcą nam przekazać. To buduje niezależność, jasny, dobry przekaz. A widzą też, że ludzie, którzy budują naszą organizację, to są ludzie odważni, zdeterminowani. Są oni zdolni do heroizmu, co dzisiaj jest bardzo trudne. To tak jak widzieliśmy te strajki kobiet, które nie chcą w żaden sposób, wiele z nich, wiele z osób w ogóle, bo nie chciałbym też nadużywać jakiejś wrażliwości ludzkiej, ale dzisiaj ludzie nie są zdolni do heroizmu i dlatego chcieliby żyć bardzo, bardzo mocno w sposób łatwy, bez bólu, bez cierpienia, bez możliwości tego, że coś, coś będzie nie tak, coś się nie uda. Nie możemy się na to zgodzić, kiedy jest grupa i, i tak naprawdę takie grupy odpowiadają tym, którzy rządzą. Jest to, jest to dla nich fajne i dobre. A grupy osób, które są zdolne do heroizmu, są niebezpieczne dla władzy. Są niebezpieczne i dla władzy tej, która jest, i dla tej, która przyjdzie, więc nasza grupa Agrounii jest po prostu niebezpieczna.
Mhm. Rozumiem, że... Oj, straciliśmy łączność, straciliśmy łączność z panem Michałem Kołodziejczakiem.
Jesteśmy, ja słyszę, bo ktoś, ktoś dzwonił, ja będę od razu rozłączał.
Ach, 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 rozumiem. No to na chwilkę straci, straciliśmy pana z oczu na chwilę, ale jak rozumiem, jesteśmy na łączu telefonicznym.
O, tylko.
Jak rozumiem, Agrounia czy też organizacje rolnicze, rolnicy będą się teraz bardzo uważnie przyglądać temu nowym pomysłom dotyczącym piątki dla zwierząt. Wciąż jest to szalenie niebezpieczne, no bo już w ogóle nawet mowy nie ma, żeby przywrócić zgodę na hodowlę zwierząt futerkowych w Polsce, która jest odebrana. No jeszcze prezydent nie podpisał ustawy, ale prawdopodobnie tak się stanie. Rozumiem, że będą Państwo bardzo uważnie się przyglądać tym najbliższym pracom i bardzo uważnie to monitorować, chociaż nie zaproszono Państwa do konsultacji, żeby jednak polskie rolnictwo bronić.
Tak, nie zaproszono na, nas do konsultacji, czym wyznaczono nam y, sposób działań, który musimy podjąć i będziemy działać jeszcze mocniej, jeszcze, jeszcze dalej, tak byśmy to my może kiedyś wyznaczali tych, którzy będą konsultować i to my będziemy z innymi konsultować te decyzje, no bo tego też oczekuje polskie społeczeństwo, żeby w końcu y, zależało coś od nas, od ludzi, którzy pracują na ten kraj i nawet w niewielki sposób, ale to P K B, P K B budują, bo ja nie wiem, jak bardzo politycy budują P K B, P K B w Polsce, bo, bo chyba po prostu też bardzo mało, więc może trzeba byłoby ich zlikwidować, bo oni jeszcze obciążają, obciążają nasz budżet <laughs> bardzo mocno. A też niezaproszenie nas do konsultacji społecznych, do rozmów pokazuje, że mamy do czynienia z ludźmi, którzy rządzą bardzo, bardzo zakompleksionymi, którzy kierują się bardzo niskimi pobudkami i w taki sposób chcą budować swoją wyższość, co oczywiście bardzo mocno, mocno ich w pewnym momencie zaboli. Mocno, mocno ich zaboli, ale my, my też przyzwyczailiśmy się do tego, że władza z ludźmi rozmawiać nie lubi, a tym bardziej z takimi ludźmi, którzy mają swoje zdanie inne, może dobre, ale na pewno dobre, ale inne od, od władzy.
Mhm. E, no władza jest władzą, więc ma taką naturę już, że nie lubi. E, pytanie ostatnie.
Tak.
Może pora po prostu też zmienić sposób pokazania polskiego rolnika jako kogoś, kto jest świadomy swojej działalności, wie co robi, umie to robić i robi to dobrze, a nie jako osoby, która tylko ma roszczenia, no bo najczęściej pokazywane, że to człowiek, który czerpie kasę z Unii, jeszcze ma tej, do tej Unii pretensje, więc chyba czas na to też, żeby zmienić sposób pokazywania polskiego rolnictwa w mediach, czy, czy przez polityków, czy przez inne różne środowiska, którym się rolnictwo polskie nagle przestało podobać.
Tak, ma pani sto procent racji, tylko że y, narzędzia, które my posiadamy, są tak naprawdę dużo słabsze niż te, które na przykład ma telewizja publiczna, która może zrobić wszystko, czy stacje komercyjne, które też nie zawsze pokazują prawdziwy obraz polskiego rolnic-, rolnika. Wykorzystujemy to, co możemy, rozbudowujemy nasze kanały w internecie. Myślę, że mają już bardzo duże zasięgi. W ciągu ostatniego niecałego miesiąca nasze posty i nasze informacje są odbierane przez piętnaście milionów odbiorców, więc to jest bardzo dużo, bardzo duże zasięgi. Staramy, staramy się, by, by były jeszcze lepsze i pokazujemy tego rolnika jako człowieka, który jest, który jest świadomy, który pracuje, takim jak, jak jest na co dzień.
Robimy to jak tylko możemy i będziemy robić, myślę, że to jeszcze dużo lepiej. Bardzo dużo osób musi zrozumieć też, że nie tylko to, co mówimy, jest istotne, ale też właśnie budowa. Budowa tego prawdziwego przekazu, prawdziwego wizerunku, bo nam czasem wydaje się, że jak komuś coś powiemy, mamy rację, to on weźmie to pod uwagę. No wcale tak nie jest. Możemy tylko i wyłącznie przekonać też ciężką pracą i, i, i budową taką organizacyjną od podstaw, co, co robimy.
Mhm. E, rozumiem. I rozumiem, że no, trzeba chyba pokazać społeczeństwu, że dzisiaj niszczenie polskiego rolnictwa w imię jakichś lewackich fanaberii e, odbije się za jakiś czas na każdym, nawet na tej osobie, która jest zakochana w zwierzątkach i której się wydaje, że wprowadzając i zmuszając i oczekując zakazu hodowli zwierząt futerkowych, czy uboju rytualnego, czy próbując kontrolować polskie rolnictwo, w pewnym momencie to się zwróci przeciwko niej. Chyba społeczeństwo powinno to zrozumieć, że, że takie działania prędzej czy później uderzą w rolników, ale rykoszetem dostanie konsument poprzez wyższe ceny, poprzez brak dostępu do dobrej polskiej żywności i ostatecznie no, wszyscy na takiej głupocie jak piątka dla zwierząt, wszyscy bez wyjątku ucierpimy, nie tylko rolnicy.
Powiem tyle, nic dodać, nic ująć.
To w takim razie ja powiem, że mamy nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać, bo czas nam się powolutku kończy.
Tak.
Proszę, proszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Rozumiem, że Agrounia, rolnicy nie składają broni i w razie czego, w razie jakichś kolejnych działań rządu antyrolniczych, antygos- uderzających w polską gospodarkę, będą o tym głośno krzyczeć i będą to głośno i jasno społeczeństwu pokazywać.
Nie, nie. Dokładnie tak. Będziemy się bronić. I tak samo, tak jak pani to ładnie powiedziała, będziemy bronić części, dużej części społeczeństwa, tak naprawdę całej.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwa i moim gościem był dzisiaj pan Michał Kołodziejczak, Agrounia, lider Agrounii, rolnik e, prowadzący sam swoje gospodarstwo rolne.
Dzięki.
E, chyba całkiem dobrze to panu Kołodziejczakowi idzie, tak jak większości polskich rolników, jeżeli im się nie rzuca kłód pod nogi.
Tak jak większość.
<laughs>
Tak, to potrafimy wyżyć za swoje. Dokładnie.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać.
Na pewno. Do widzenia.
Piątka, piątka dla rolników. E, bardzo serdecznie dziękuję. E, Państwa i moim gościem, jak powiedziałam, był pan Michał Kołodziejczak, Agrounia. E, mam nadzieję, że troszkę e, osobom, które są zakochane w pomyśle Jarosława Kaczyńskiego Piątki dla zwierząt, wyjaśniliśmy jego niebezpieczeństwa e, i że no, osoby, które nie znały sprawy, teraz wiedzą, że to nie jest wcale dobry pomysł i wcale nie jest to dobre ani dla rolników, ani dla zwierząt, ani dla Polski. A przecież chodzi nam wszystkim o to, żeby były to działania dobre. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za obecność, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, do zobaczenia niebawem.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.